Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Czas na następny materiał, gdzie podsumujemy sobie to, co działo się u mnie w lidze weekendowej, a naprawdę było wysoko. Mam wrażenie ogólnie, że ten silnik przestaje już wyrabiać i ten gameplay jest po prostu tragiczny, leje się niesamowicie, odbija się w przeróżny sposób, mnóstwo dziwnych błędów. I zawsze pamiętam, że to działo się w okolicy czerwca, lipca, jak mieliśmy takie napakowane składy, a teraz to zaczęło się już w marcu. I to mnie trochę martwi, ale przejdźmy do odcinka, zaraz zobaczycie. Drodzy widzowie, zanim przejdziemy do dalszej części tego odcinka, to pragnę wam przypomnieć, że partnerem mojego kanału i również tego materiału jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. Więcej szczegółów na temat gry bez podatku oraz szczegółów na temat kodu LACHU znajdziecie wchodząc w link, który macie pod spodem w opisie. A jeśli chodzi oczywiście o Betclica, jeśli chodzi o najbliższe mecze, zobaczcie, co sobie wybrałem. Liga Mistrzów i to taka decydująca faza. Remis lub zwycięstwo Interu, remis lub zwycięstwo Realu Madryt, wygrana dwiema bramkami P S G i wygrana dwiema bramkami Barcelony. Według mnie ta Borussia jest naprawdę słaba w tym roku. Plus pamiętajcie, że jeśli, że jeśli chodzi o rozgrywki europejskie, to nie tylko Liga Mistrzów będzie oglądana przez wielu Polaków, bo też Jagiellonia gra z Betisem i Chelsea gra z Legią. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o tych meczach, jakie tam mogą paść wyniki. Nie zapomnijcie, że jeśli to wy zdecydujecie się obstawiać jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie oraz za niewysokie stawki, a obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie, także zajrzyjcie do opisu po więcej informacji. A teraz wracamy do odcinka, a wy dajcie znać, czy Legia ma szansę z Chelsea, czy Jagiellonia ma szansę z potężnym Antonym i Betisem? dziewięć pięć, więc najważniejsze, już mamy nagrody za dziewięć winów, tak jak chciałem zawsze minimum. Teraz mecz o dziesiątego wina. Prowadź, panie Son. Tak nietypowo. Ej, bardzo nietypowo. No, za trzecim razem. Wow, ile to się musiałoby odbijać? Ty! Co jest? Dziesiąty win. To ja najtrudniejsze mecze miałem przy bilansie cztery trzy. W ogóle taka ciekawostka dla tych, co oglądają na YouTubie. Jak miałem bilans cztery trzy, to trafiłem na widza, który miał bilans dziewięć pięć. Wtedy miałem turbo ciężkie mecze, a teraz puściło i są łatwiejsze. Dobra, nieważne. Ważne jest to, że mamy dziesiątego wina, dziesięć pięć wyciągnięte. Ty, nie wiem, jak to się wydarzyło, no ale dobra. Teraz odda w nagrodach. Wątpię, drodzy widzowie, wątpię. Dostałeś aktora, podłożony mówisz.
Dobra. Yy, nie, nie, nie. Informy. Informy! Bierzemy. To znaczy ja informów mam pełno w klubie, więc tutaj bez różnicy kogo sobie wezmę. Mam dużo niewymiennych, więc to bierzemy sobie na górę. Tego jestem ciekaw, no ale sami wiecie, co to będzie. Al-Jaber nadchodzi, pani na bramce również. To jest tak ustawione, że... Blon i kto, kto? Zanetti? Zanetti po lewej stronie, czy pani... Może Nedved, Zanetti? Dobra, Zanetti. Stawiam, że to będzie Zanetti. Zola osiemdziesiąt osiem. Wow, nie spodziewałem się. W szoku, ja w szoku, ja w szoku. Nie no, Zola... To tutaj przynajmniej Zanettiego dajcie, co? Wiecie dlaczego tak podchodzę do tych nagród? Bo u wszystkich to samo jest. To jest tak ustawione, że to jest aż obrzydliwe po prostu. Patrzcie, patrzcie. Zola, Al-Jaber, Blon. Otwórzmy sobie paczkę, dwie paczki z informami. Trzeba było wbić trzynaście winów, to byś miał pięć opcji. No to masz rację. To jest, to jest wina tego, że nie wbiłem trzynaście winów. Ta. Na pewno. Jest, to jest po prostu, jak ktoś gra na co dzień w tą grę, to wie, jak to jest obrzydliwe to, co oni robią czasem. Niby masz szansę na kogoś innego, ale to pewnie jeden na milion. E, dobra, co my tu mamy? osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć. Zola osiemdziesiąt osiem? Nie, to Griezmann jest. Jest Griezmann, ale co z Griezmannem? Albo za Griezmannem? Nedved. osiemdziesiąt dziewięć. <laughs> Dobra, e, to tych sobie usunę, tego sobie tak, tego tak, w ten sposób. Zobaczmy dalej. E, osiemdziesiąt dwa plus razy dwadzieścia. Również ikona. Nedved. Słabszy? Musi to być ten osiemdziesiąt dziewięć. Oczywiście, że osiemdziesiąt dziewięć i Blon do tego osiemdziesiąt dziewięć. <laughs> Oj, to jest niewymienne, tak? Tak. <laughs> Ja bym wolał, żeby była tylko jedna wersja. Lepszy jest w S B C. A tak, ty, bez kitu, zapomniałem z tego wszystkiego. Dobra, osiemdziesiąt osiem plus razy dwa, zobaczmy, co będzie w środku. Tutaj tym razem nie ma ikony. E, tu jest napastnik, Włochy. A nie, to jest ikona, ale czemu to jest inny walkout? Patrzcie, inne kolory są, nie? Zola.
Ty. To teraz to nie ogarnąłem, o co tu chodzi. Czemu był kolor Renard, a nie Zoli w takim razie? Testujemy sobie przynajmniej tego Zolę dziewięćdziesiąt trzy. W czterech meczach dwie bramki i dwie asysty. Ile on kosztuje? Jakbyśmy sobie porównali cenę. Ponad milion, tak? Taki Zola. Ale fajne trzy playstyle w sumie. Iker Casillas, Varane, Gabriel. Ten Gabriel też jest dobry. Scholesa sobie robi. Zola zwykły. I Cristiano. Drivenik? Uhuhuhu. Nice. Dlatego ja tego Sona trzymam w pierwszym składzie, a nie właśnie Pele, bo jak wejdzie dobry taki Driven, to, to jest gol. Że co? Ty, no ja wiem, że Cristiano Ronaldo potrafi przywalić, ale do tego się nie spodziewałem. E, ale czek, ja, ja w ogóle nie rozumiem, po co oni dali te słabsze ikony Immortals. One kosztują dwadzieścia ka. To to jest bez sensu trochę. Już bym wolał, żeby były tylko te lepsze, żeby było ich troszkę więcej. No i jak ktoś by trafił ikonę, to by się jarał niesamowicie, bo wiedziałby, że to będzie coś, coś fajnego. Tu, Sonic, Sonaldo, jak ja gościa lubię. A na początku na niego narzekałem. O skurczybyk. Ale mi tu wjechał. dwa dwa Cristiano Ronaldo do pustaka. Kick-off w końcu w moim wykonaniu. Dobra, zróbmy jeszcze zmiany od razu. Yy, I wpuścimy sobie właśnie tego, o którym wam mówiłem, czyli Zolę. Ale zrobię to tak, że Zola sobie zagra na S P O i spróbujemy postrzelać nim trochę z dystansu. Yy, boki też trzeba wymienić i brąz tradycyjnie zamiast Davisa. Co ten ziomek kombinuje? W ogóle nie, nie odkliknął pauzy i laguje. Wyrzuciło mnie ser... Nie! Aha. No to fajnie. No to dobrze jest. A internet mi działa normalnie. O nie wierzę w to.
Kuba wysłał donata i poprosił o paczkę, więc tak zrobimy. Tak to bym tego nie ruszał po tym, co się dzieje ostatnio. Yy, to jest paczka z gwarantowanym dziewięćdziesiąt plus Immortals. Al-Jaber się już zbliża, stary. Panato, pa... <laughs> Kuba, przeznaczmy te donaty na coś innego, ja cię proszę. Nie dawaj, nie dajmy im za... No. <laughs> Ja pierd... Nie, no to jest za mocne. W środku Bale, dwóch. <laughs> Jeszcze ona. Jeju. Jeszcze Angela, no. Dobra, dajcie mi jeszcze Al-Jabera. Mostowoja. Big Mike. Ikona. No ale co z tego, że ikona? Wiecie, jaka to będzie? Blą czy... Nie, Bonmati dziewięćdziesiąt jeden. Angela! Angela! <laughs> Ty! Co się tu wydarzyło właśnie? To tak się da? Ja nie wiedziałem, że tak można. Pięknie, potwierdzamy, drodzy widzowie. Dobrze, jest dobrze. Ten Upamecano myślę, że będzie spoko, plus on się może zupgrade'ować. Dlatego chciałem go zrobić. Denerwuje mnie ostatnio Diaz i myślę, że Upamecano będzie fajniejszy, tym bardziej, że playstyle defensywne ma fajne, do tego jest, jest szybki, ma dziewięćdziesiąt tempa. Bierzemy.